Siema, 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 witam was w kolejnym odcinku na kanale, tym razem odcinek z informacją o konwoju. I traskę widzicie teraz na ekranie. Oczywiście jest to A T S, jednak zaraz też powiem coś o E T S-ie, więc na spokojnie poczekajcie. Jak widzicie, nie zatrzymujemy się jakoś bardzo dużo, więc ci, którzy chcą się dołączyć, to po prostu muszą albo czekać gdzieś przy drodze, albo ewentualnie przy nielicznych jakichś punktach, gdzie się zatrzymujemy i po prostu tam do nas dołączycie. Konwój będzie w piątek szesnastego kwietnia, o osiemnastej startuje live, a o osiemnastej trzydzieści konwój. Traska ma około tysiąca kilometrów, jak dobrze pamiętam. Oczywiście zakaz brania Scott i tam innych takich, tak Tester oraz C B zero jeden. A jeśli chodzi o E T S-a, to w sobotę też o osiemnastej startuje live i z tego co pamiętam o osiemnastej piętnaście konwój, tylko nie jest to mój konwój, a takiego mojego widza powiedzmy, i będzie z tego live. Ja prawdopodobnie nie będę mógł na całym konwoju być, więc z jakąś godzinkę, półtorej pewnie pośmigamy sobie też w konwoju. I dzięki za obejrzenie, do następnego, siema, no i cześć!